Witam, witam. Wstaliśmy wcześnie rano, opuszczamy Pisek, miejscowość, w której nocowaliśmy. Przejeżdżamy przez Czechy w stronę Austrii. Tam będziemy przejeżdżać przez granicę. Gdzieś tam sobie po drodze zrobimy przystanek na pewno. Przed nami 700 km do Wenecji. Chcemy to pokonać na tyle sprawnie, żeby jeszcze sobie dzisiaj Wenecję obejrzeć i udać się kawałek za Wenecję na kolejny nocleg przed trzecim etapem jazdy do Toskanii. Obserwujcie. Pogoda jest taka, jaka jest. No, rano nas przywitał deszczyk, ale zrobiło się strasznie gorąco, jest parno, jest w tej chwili 19 stopni na dworze, więc zapowiada się całkiem uroczy dzień. Na tą chwilę to tyle. Tam ponownie jesteśmy parę kilometrów, nie wiem, poniżej 10 kilometrów od granicy z Austrią. Opuszczamy Czechy. Czechy płaczą z tego powodu, że je opuszczamy, bo żegnają nas deszczem. Niedużym, ale deszczem. Co więcej, nauczyliśmy się paru słów po czesku. Wiemy, jak jest stacja paliw, to paliwowa pumpa. <laughs> I tyle nam wystarczy na tą chwilę, więc za chwilkę będziemy już przy granicy z Austrią. Zobaczymy się po tamtej stronie granicy. Odezwiemy się w górach austriackich, zobaczymy, czy faktycznie są jakieś fajne widoczki. W Austrii nie przewidujemy przystanku. Poza tym może, że jakąś kawę wypijemy. To przelatujemy Austrię i jedziemy prosto już do Wenecji. Do zobaczenia na trasie. Mieliśmy granicę z Austrią, przeszło to tak płynnie, że aż można byłoby przegapić. Poza tym zmienił nam się wystrój na zewnątrz, czyli zmieniły nam się napisy na znakach, co jest nieodzownym sygnałem, że jesteśmy w Austrii. Lecimy dalej. Przez Austrię będziemy przelatywać maksymalnie, korzystając z autostrad, żeby pokonać tą trasę jak najszybciej. Pozostało nam, z tego co widzę, 626 km do Wenecji i w Wenecji spróbujemy wjechać na parking wielopoziomowy, który jest przy samiutkiej, a już nawet właściwie na części tej wyspiarskiej Wenecji, więc jak się nam tam uda dostać, to będzie świetnie, bo nie będzie trzeba jeździć. Jest ten parking na pewno droższy, bo jak sprawdzaliśmy w necie, to Jest koło chyba 16 euro wyjdzie za 3 godziny postoju, więc jest to nie mało. Niemniej jednak nie trzeba będzie nigdzie już dojeżdżać, więc coś za coś. Staniemy sobie w samej Wenecji, wjedziemy do Wenecji samochodem, do tej części pływającej i zobaczymy, co dalej. Nie wiemy, czego się tam spodziewać, nie wiemy, jaki będzie ruch. Będziemy na bieżąco Was informować. Kochani, powinniśmy już być bliżej Wenecji, ale niestety droga robi swoje, <laughs> przygody muszą być. Właśnie szczelił nam pasek, nie całkiem w sumie, bo dało się dojechać. Szczelił nam pasek na rozruszniku, na alternatorze. Tak szczęśliwie szczelił, że dojechaliśmy 10 km do serwisu, w którym akurat naprawiają Citroeny. Także udało nam się tutaj umówić, mimo że jest piątek i oni o 12 kończą, a jest godzina koło 10 w tej chwili. Oni tutaj kończą o godzinie 12 pracę w piątek, ale udało się, że tak powiem, przekonać Państwa, żeby nam pomogli, zamówili pasek, wymienią nam ten pasek i będziemy mogli jechać dalej. Niestety plany będą musiały trochę ulec zmianie, bo dzisiaj już z pewnością nie zwiedzimy Wenecji, bo jeżeli dojedziemy, to będzie już dosyć późno, więc sobie spróbujemy może podejść jutro do tego tematu, a jeżeli nie, to wędrujemy dalej na Toskanię. Przygody po prostu muszą być, musi być wesoło. Ja się cieszę i bardzo dziękuję serwisowi, że w ogóle podjęli próbę, żeby tutaj nam pomóc. No i tyle. <laughs> Będziemy na bieżąco Was informować. Do zobaczenia <laughs> na trasie. Zobaczymy, co dalej nas spotka. To pewnie nie koniec przygód. Oby już nie były takie, tylko żeby były same dobre przygody. Bye.